Ciekawa jestem, za czym bardziej przypadacie. Czy ze wschodami słońca, czy ze zachodami. Dzisiaj odcinek trzydzieści dwie mile na Palm Island.
Co, wziął? To są wszystko.
Upsik przy dzisiejszych manewrach.
Tata już!
Niestety popruło nam się.
Tata już!
Brawo.
To już tak ledwo, ledwo ciepało, ale mieliśmy nadzieję, że do
Marysia, teraz zielona.
Tata, jak się to robiło?
Indonezji jeszcze dolecimy na tym.
Pięknie zrobiłaś.
No nic, musimy stworzyć taką łatę kolejną i szyć tutaj.
Tą rączkę.
Marysia ciężko pracuje. Linę związuje. I szycie łatki.
Mama, ty dziurę zapomnieli.
Nasz słodziak Maniutek sobie zasnął. A my jednak zdecydowaliśmy się jeszcze zrobić dziesięć mil do innego kotwicowiska. Mamy nadzieję się wyrobić przed zachodem słońca. Zdążyliśmy przed nocką. Słonko sobie wstaje. My tam na tamtej małej wysepce spędziliśmy noc. Była całkiem znośna, wcale tak mocno nie bujało. Razem z Marysią szykujemy śniadanko, racuchy i pasta jajeczna. Hmm?
Tak.
Mhm.
A oto mama. Tutaj gotuje śniadanko. Patrzcie.
Smaży.
Smaży mama, patrz.
Gotuje się zupa, Maniu.
Patrzcie tutaj. Omleciki pyszniutkie.
Racuszki pyszniutkie.
A patrzcie, y, tu jest mama.
Mhm. A tu wychodzi słonko za chmurki.
Słonko.
A tu słonko.
Dobry. Racuchy.
Dopłynęliśmy do miejsca, w którym dzisiaj mieliśmy się zatrzymać, ale mamy bardzo dobry czas i dobry wiatr, więc stwierdziliśmy, że jeszcze przepłyniemy sobie kolejne mile i dzisiaj staniemy sobie na lądzie. W sensie nie na wyspie żadnej, tylko wpłyniemy sobie w rzeczkę na lądzie. Tak. No coś powiesz o wyspie Kent, czy
No taka jest troszeczkę inna, nie? Taki, takie właśnie małe bombki są. Trochę jak w Indonezji, w której myśmy jeszcze nie byli. W Indonezji?
trochę jak w Indonezji, w której nie byliśmy?
No ale oglądaliśmy zdjęcia, nie?
To jest bardzo malutka wyspa, ale jest podobno jedna boja. Tutaj jest pewnie wolna, bo nikogo nie ma. I chyba jest ta boja, widzę ją. Przy plaży, widzisz na prawo?
Teraz ja widzę, no.
O.
K, A, lalka, lalka, ma, ko, k, o, ko.
Mhm. No i znowu zmiana planów. Już trochę przepłynęliśmy do wejścia, e, gdy wiatr nam ucichł. Więc stwierdziliśmy, że bez wiatru nie ma sensu robić dwudziestu pięciu mil dalej i wchodzimy gdzieś tu.
Dwa.
<laughs> Gdzieś tu, nie wiem gdzie, ale gdzieś tu. Czy już mówiłam o tym, że nam się mapy skończyły w Australii? Mhm. E, część zdążyliśmy pobrać, ale część nie. I trochę mapy na ploterze też się z, już z, skończyły, więc pływamy na telefonie po omacku. Idealnie się składa, bo towarzystwo już zgłodniało, więc spokojnie sobie rzucimy. Oprócz tego, że piszą, że tu komary i muchy i, i sandfly'e. <laughs> To, to sobie coś ugotujemy.
Nie tak nie noszę, bo latarek jest.
Że wiesz wszystko?
Jakaś stara cukrownia tu jest.
Mama myśli, myśli, że wiesz wszystko.
Po wejściu zastajemy taki widok. Tu są fale stare, na których ktoś stoi, a tutaj najczęściej um, kotwicowisko jest zaznaczone między tutaj tymi żółtymi. Albo tam dalej, ale tu trzeba by było przez płyciznę się przebimbać. Sprawdzam kotwicę. Działa. Dobra, gotowa!
Ja umiem.
Rzucać?
Mama trzymają tak, ale ma dwa.
Mhm.
Mama, nie!
Niestety na kotwicowisku, na którym stanęliśmy, okazało się, że królują krokodyle i to wcale nie małe, tylko takie wielkie. I tutaj lokalne, lokalni ludzie nas ostrzegli. Natomiast Maciej pojechał tam do publicznego pontonu po wodę. I niestety
Dobrze, tak, bo zobaczmy jeszcze, są dwie warstwy.
nadział się na nadział się na muszle jakieś wielkie ostrygi.
Ostrygi.
Nie to, że całe pokiereszowane jest po prostu. Całe jest podrapane. Ale z drugiej strony jest dziura.
No w takim miejscu zrobiło się na tyle.
Na takimi.
Obróciliśmy dinghy tak, żeby był lepszy dostęp do niego i dziura jest niestety tu.
To jest sto dwadzieścia.
Jak się rozszerzy, to widać. Niestety na łączeniu. Akcja poszukiwania kleju. Znaleźliśmy klej, nie znaleźliśmy utwardzacza do niego. Wszystkie nasze
Zapytaj się, czy ktoś może doradzić, jak to zrobić, to jak na łączenie wychodzi dziura.
kity puste, powysychane. Jesteśmy w czarnej dupie. Trwa oklejanie.
Nie, trzeba zrobić to ładnie, a nie jak z tamtym dinghy to robiliśmy.
No na tamtym zęby zjedliśmy, to już powinniśmy być ekspertami w
Jak? No ale on był tak brzydki
klejeniu,
Nie było, nie było dobrych opisów, wiesz, kiedyś jak robiliśmy te dinghy.
już, że już nas to nie obchodziło, czy jak, jak wygląda.
A teraz jest dużo na internecie.
Albo ja ci mówiłam, jak jest, ty robiłeś po swojemu. <clears throat> Ale jak zobaczycie nasze pierwsze filmy, to zobaczycie, jak wyglądało nasze poprzednie dinghy. <laughs>
które odpłynęło wraz z powodzią na rzece Brisbane.
Nie, ten kurczę.
Powiedz mama, co robicie.
Ja przygotowuję łatkę do nałożenia. Obecnie ją delikatnie matowię. Zaraz ją odtłuszczę i mniemam, że będzie gotowa do przyklejenia.
Nie, nie wolno dotykać tutaj, gdzie to, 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 tego.
Nałożyliśmy kleju pierwszą
A co ze Starlinkiem?
Yy, to nie przeszkadza, bo on jest ten.
warstwę. Ale ty zobacz, tutaj wydaje się, jakby nie było.
Mhm.
O, z tej strony widzisz?
Aha.
Jak to podeschło. I tutaj na dziurę również pierwszą warstwę. No najlepiej to robić w sytuacji, kiedy jest a, mała wilgotność powietrza. A my jesteśmy, w, jakby nie patrzeć, już prawie w tropikach. O, wpływa nasz Dufour znajomy. Ryan wpływa. Ale czad. Jesteśmy uratowani. Nie, chyba wam nie pokazywaliśmy. E, bliźniaczy brat Donny się pojawił, a raczej siostra bliźniaczka, bo się nazywa Lazy, Lazy coś. I płyną do, in-, no, generalnie płyną do Europy, więc być może będziemy się często widywać. Australijczycy, małżeństwo australijskie. Ich jacht jest z tego samego roku co nasz, ale oni go kupili dosyć niedawno. A jest z dwa tysiące siedemnastego roku i to jest Dufour pięćset sześćdziesiąt, więc jest większy. Domek zrobiłam dla dingi. O, żeby się nie zmoczył. Parasolkę mu trzymam.
No.
Okej. Dingi sklejone. Słońce zachodzi.
Póki co zero krokodyla na horyzoncie. Jeszcze Tarzan jachtowy tutaj. Ach, cóż to był za dzień.
Robić te siku.
No ja mam wrażenie, jakby były dwa, bo tam jest drugi bąbelek, widzisz?
Właśnie, one się nie pękają. I płyną jakby krokodyle normalnie. Nie. No spójrz, płyną jak krokodyle.
Zarówno, nie?
Nie ma czym rzucić, nie?
Nie są krokodyle, to są gałęzie.
Tak nas ciekawi. Gałęzie z takimi bulkami?
Nie, to te krokodyl.
Żartujesz. Czy trzymaj mi telefon na ręce?
Muszę zawołać Marcela.
Z góry byłoby lepiej widać. Telefon. Kolejny dzień, kolejna kawka.
Mama,
Jednak trzeba było ubezpieczyć tego drona, tym razem pierdzielną, ale ostatecznie do wody. W dniu naszej trzyletniej rocznicy opuszczenia rodzinnego miasta Siedlce. Ale nie uda się go wyłowić, a nawet jak się go uda wyłowić, to już zamoczenie go w słonej wodzie to po prostu graniczy z cudem, żeby go odratować.
ja musiałam sobie pokażę babci, jak się je lata. Chciałem pokazać, jak się lata. Mogę Ja bym ciebie dała za drona.
Szkoda, kurczę, ciężko na niego harowaliśmy, żeby, żeby z nami był.
Wkurzający, a dronu nie da.
Ale cóż, możemy na to poradzić. Do dupy to.
A no to ja.
A my dzisiaj, oprócz smutków, świętujemy nasze trzy lata w podróży, które mieliśmy już świętować.
Nie, nie. No to ja biorę tego.
Czemu to jest taki bałagan? Mieliśmy świętować już w Europie, już mieliśmy wrócić właśnie. Jesteśmy nadal w Australii. Ale będziemy się pocieszać takim ciochem.
Mama!
Wow! Wow! Yo! Cześć! Cześć! Yo! Ale nam frajdę zrobiłaś. Wow! Ale piękna! Jest, wkładaj z powrotem. Wkładaj z powrotem.
Wkładaj tutaj jej.
Zresetuj ją. Wow. Wow.
No jest
Ale śliczna.
To dziewczyna czy chłopiec?
Ej, ale nam pokaz zrobiła.
Mama, to dziewczyna czy chłopiec?
Tak. Dzień dobry wszystkim.
Z braku laku
Robimy bułeczki.
robimy bułeczki na śniadanko.
Tak, tak.
Już dzisiaj będziemy w mieście, ale jeszcze nie jesteśmy.
Tak, my dopiero wypłynęliśmy z miasta.
Więc ostatnie saszetki drożdży, ostatnie jajka i robią się buły na śniadanie. O, takie buły nam wyszły. Z Manią. <laughs> Jak dobra buła, kapitanie?
Pyszna.
Mama, zrobiliśmy jakąś kanapeczkę.
Mhm.
Świeżutka, prosto z piekarni.
Mm, jest, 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 a i sisko się włączyło. Jest, mamy cię. Kto to jest? Sześć węzłów płynie. Właśnie przeszedł nam przed dziobem.
Laskut kopna.
<clears throat> A my jesteśmy w drodze do Cairns. Wreszcie dzisiaj zamierzamy tam dotrzeć. Dzisiaj zmienia się pogoda również, jak widać. Ma silniej przywiać i ma też popadać.
Właśnie na pierwszeństwo.
On dokładnie z przodu już pada. Mamy nadzieję się wyrobić jeszcze przed, e, przed, przed tym wszystkim. Och, trochę jak po wojnie, ale dociera, <laughs> mamy zamiar dotrzeć do miasta. A właśnie Maciej ogląda nasz filmik z wczoraj. Dzisiaj Marcelek również ma swój ostatni egzamin i może się uda już dzisiaj zacząć wakacje.
Może mi się uda zdobyć jakąś nagrodę od mamy za piątkę lub szóstkę.
<laughs> No, no, my tu wam nie pokazywaliśmy, co ta nasza Donna potrafi czasami, jak się wiatr
Karty poszły w cholerę Marysi.
pojawi, a jak my nie posprzątamy oczywiście za <laughs> sprawnie wszystkiego, to wszystko leci. Proszę. O, tutaj może lepiej widać, jak... Nie wiem, czy widać tą prędkość, jak się wydaje. Że zasuwamy. My jak zwykle mamy tutaj wymianę zdań.
O, z tyłu mamy wiatr, możemy ten, poluzować żagle.
Jak to zrobić? To już jest bardzo płytko, trzy metry. A ja uważam, że powinniśmy się już zwijać.
Dobra, zwijamy genuę. Martyna, przygotuj te drzwi do zwinięcia genuły.
Dobra, idę zwijać. A się rozpizgało.
Ładnie sześć węzłów prawie lecimy.
Stajemy na, na grocie, mamy nadal sześć węzłów.
Mamy cztery i dziewięć.
Zaraz staniemy pod wiatr w kanale.
Tu pokazuje na tym cztery i pół, a tu pięć jest.